Od 20 lat, kiedy opuszczałem mury tej szkoły, nic tutaj się nie zmieniło. Korytarze wyglądają tak samo, jak wyglądały. Elektryka, nie elektryka, okna wypadają z okien, tak, wypadają drzwi z futryn. Ogrzewanie też woła o pomstę do nieba. No generalnie dramatyczny stan budynku. Były sytuacje, kiedy stropy zawalały się dzieciom tutaj, powiedzmy, w salach, tak. Ściany pękają, są zagrzybione, zalewane przez wodę. Toalety też nie wyglądają za ciekawie.
Szkoła z ogromną tradycją i historią długo czekała na remont, na poprawę swoich warunków edukacyjnych, ale możemy dziś śmiało powiedzieć, że doczekała się tego remontu.
Jest to bardzo długo wyczekiwany remont dla naszej placówki i bardzo się cieszymy, że prace w końcu zaczęły postępować. Szkoła SP1 będzie nie tylko przyjazna dzieciom, ale także będzie piękna i dostosowana do ich potrzeb.
To jest bardzo ważna inwestycja w ogóle dla środowiska oświatowego, jak również dla Szkoły Podstawowej nr 1. Z tego też powodu, że jest to obiekt zabytkowy, a więc warunki w tej szkole do edukacji na pewno znacznie się poprawią.
Myślimy przede wszystkim o wymianie elewacji okiennej. Myślimy także o tym, żeby podnieść standard klas. W niektórych klasach na ścianach widać wilgoć i chcielibyśmy, żeby nasze dzieci uczyły się w lepszych warunkach.